Witajcie na kanale Kolekcjonerzy Potu i Łez. Dzisiaj druga część przeglądu Secret Service, kompendium wiedzy. A to był dziewięćdziesiąty szósty. Uwaga. Rok dziewięćdziesiąty szósty. dziesięć mordobić wszechczasów. Mortal Kombat jeden, Vitu-, Virtua Fighter dwa, Tekken dwa, Mortal Kombat trzy, X-Men Children of the Atom, Street Fighter Alpha, Tekken Killer Instinct, Samurai Shodown jeden, dwa, trzy. Dziesiątka wojowników, dziesiątka wojowników. Nienawidzę go. To było coś. Czasy, gdzie nie było internetu, pamiętacie? Czasy, gdzie internet nie istniał, przynajmniej w Polsce. Pamiętacie, jak się pożyczało takie książki albo spisywało się na kartce różne kody. <laughs> O triki. Cześć grajki. Opracowanie kompendium tipsów kosztowało nas niemało, niemało wysiłku. Poniżej znajdziecie zbiór wszystkich tipsów, jakie zamieściliście w Secret Service. O, mo-, może ktoś sobie przypomni jakąś gierkę właśnie, w którą grał. A zaraz przejrzymy. Alcatraz. Co tu jest takiego, co grałem? Pewnie dużo grałem, ale już nie pamiętam. O, Barbarian. Amiga, Atari. Tak? Barbarian. Kojarzę, że chyba na Commodorku też była ta gra. Barbarian. Na początku gry napisz, korzystając z klawiatury numerycznej zero cztery zero osiem pięćdziesiąt dziewięć. Nieśmiertelność.
Albo mi się wydaje, albo to jest klon Conana. Ta muzyka. Przecież to jest to samo. Jeżeli potrzebujecie tipsu do jakiejś gry, piszcie, pomogę wam. Co tu jeszcze mamy? Synku, grasz w mojego ulubionego Tetrisa? Chyba nie, tato. Come here. Oh, fatality.
Come here! Get over here!
Nawet zabawne. O, RODO, RODO, uwaga. Co to za legitymacje? Skład redakcji. Legitymacje szkolne, pięknie. Czy w tych czasach w ogóle by to przeszło? W ogóle legitymacje szkolne. Marcin Górecki. Andrzej Cwalina. Panowie, RODO, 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 RODO. Spis nazwisk czytelników. W tej części mnie nie było, ale w kolejnej trzeba było dopłacić, nie zamówić. Trzeba było chyba zamówić preorder i umieszczano wtedy nazwisko czytelnika tutaj. Jako najwierniejsi z fanów. Tutaj mnie nie ma, ale w dwójce, trójce i czwórce jestem. Przeczytajmy nazwisko ostatniego z ostatnich. Uwaga. Bardzo malutkie. Żywioł Piotr, tak tu. Pozdrawiamy, panie Żywioł. Pewnie się pan ucieszył. Jest pan wyjątkowo na końcu. Spis gier, spis gier, jakie znajdziemy w numerach od jeden do trzydziestu dwóch. Na przykład, o, zaraz wam coś pokażę. Pokażę. Destrucion Derby w numerze trzydzieści dwa. Kojarzycie tą grę?
Go! Wow! Whoa!
Beginner's luck, wimp.
Hey, Gus! Hey, Gus! Wow, that'll make a great replay.
I have my revenge!
Stay out of my way. Whoa! Wow! What a race! Wow! Stay out of my way. Wow, that'll make a great replay. Wow! What a smash! Get out of my line! Wow! Watch those barriers. They'll only slow you down.
You little worm!
Mam nadzieję, że wydają remaster Destrucion Derby. Bo niektóre gry mają już remaster z rem-, z remastera. Last of Us na przykład, jedynka podobno robią remaster. Ale już był remaster, czyli co? Remaster z remastera? O co chodzi? Nabijają już kasę, to już jest płytkie. To jest gra przepiękna, ale niech się skupią nad trójką, a nie nad remasterem z remastera. Właśnie Destrucion Derby, jakby zrobiono remastera, pierwszy kupuję. Mhm, mhm. Tak. Czytaj Secret Service. Jeszcze było tu opowiadanie gdzieś. Ostatni, ostatni człowiek, który miał, nie miał Windows dziewięć pięć. Czytałem, bardzo śmieszne, jeżeli chcecie, to wrzucę to następnym razem. Kończymy. Jeżeli Wam się podobało, mamy dwójkę. O Cyberpunku. Ha.
Tak. To jest trójka. Czwarta część. Pozdrawiamy i do kolejnego odcinka. Bye bye.